Cześć, witam na swoim kanale. Taki krótki filmik nagram, ale bardzo ważny, o kontroli zdrewnienia łodyg roślin, które zimują w ziemi, które zimują w gruncie, czyli hortensje, rododendrony. Taras wygląda już tak. Już jest przygotowywany do ostatniego zagęszczenia. Stopnie tak wyglądają wstawione. Potem Wam pokażę wszystko, jak, jak to wygląda. A o co chodzi? Ogólnie chodzi o to, że rośliny takie jak rododendrony, takie jak hortensje, tak jak tutaj jest katalpa. Od razu mówię, nie przejmujcie się bałaganem, bo tutaj jest teren budowy i nie ma czasu tego uprzątać, ale w tym okresie, czyli połowa października, spójrzcie, u mnie łodygi przy rododendronach, już nawet te młode, które wyrosły, już zaczynają proces zdrewniania. W środku również już jest bardzo dużo zdrewniałych. <clears throat> Dlaczego o tym mówię? Jest to o tyle ważne, że im więcej procent będzie łodyg zdrewniałych, tym lepiej rododendron przezimuje, będzie bardziej odporny na przymrozki. Jest to spowodowane tym, że w tych oto zielonych przyrostach jest o wiele więcej wody, wilgoci niż w zdrewniałych częściach. I dzięki temu rośliny nie są tak narażone na przemarzanie. Ogólnie spójrzcie, jak mi się ten rododendron rozrósł. Tak, ma około półtorej metra szerokości, tak około metra, na wysokość jest około osiemdziesiąt centymetrów. Ale spójrzcie, jakie ładne ma pąki kwiatowe. I ma ich bardzo dużo. Tu nie mylcie pąków kwiatowych z takimi, ponieważ to nie jest pąk kwiatowy, z tego po prostu wyrośnie nowa łodyga. Tak samo sprawa ma się przy hortensji. Spójrzcie, tutaj również ładnie jest zdrewniała. I jeśli wy nie macie u siebie w takim stopniu zdrewnienia, to podajcie nawozy potasowe. One wpływają właśnie na proces zdrewnienia, lub też nawóz taki, który daje, który można kupić i to jest typowy nawóz, nawóz jesienny do rododendronów, azalii, e, hortensji. On wspomoże ten proces twardnienia.
Co, o czym mówiłem? O nawozach, tak? Należy podać, żeby jak najbardziej, jak najwięcej tych elementów, części było zdrewniałych. Dzięki temu nasze kwiaty będą bardziej wrażliwe na prze-, przemrożenie. Nie będą im pękać łodygi, <coughs> bo takie popękane łodygi to jest miejsce, w którym najwięcej chorób się rozwija. I to się tyczy nie tylko rododendronów, to się tyczy też hortensji, szczególnie bukietowych, a ogrodowych również, budlei. Tak więc na to należy zwrócić uwagę. O to należy zadbać. Jeśli to, jeśli tego po prostu dopilnujemy, nie będziemy musieli też tak martwić się przymrozkami i tym nie będziemy musieli aż tak mocno zabezpieczać naszych kwiatów przed mrozem. A przymrozki już się zdarzają. Dzisiaj w nocy, dzisiaj rano jak wstałem, już było wszystko siwe, zmrożone. Spójrzcie na kwiatach, na liściach. Jest teraz, są mokre, zamroz wychodzi. Tak więc tego dopilnujcie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.